Siemaneczko, z tej strony Neressia i witam Was po raz kolejny na świecie do testów, na którym pokażę Wam, jak przygotować mechanizm, który tworzyliśmy w Minecrafcie Survival Adventures. Zapraszam. Jeżeli oglądaliście odcinek, wiecie, że dzisiaj będę, będziemy przygotowywać automatyczny piec, automatyczną przepalarnię, właściwie półautomatyczną, bo nie do końca wszystko będzie się samo segregowało, dojdziemy do tego. A dzisiaj same podstawy, do czego będą nam potrzebne oczywiście skrzynki, piece i hoppery. I to jest właściwie wszystko, czego potrzebujemy. Oczywiście w odpowiednich ilościach. Ja tu przygotowałam sobie odpowiednie miejsce. Dla tych, którzy nie wiedzą, jak się robią hoppery, tutaj jest mała ściąga. Jak słyszycie, krowy nam towarzyszą. Nie, jeśli nie widzieliście krów, to kliknijcie w kartę, bo tam jest odnośnik do tego filmu. A teraz zaczynamy. Zaczniemy sobie to budować od dołu, bo będzie tak nam po prostu wygodniej. Więc tak, przygotujemy sobie skrzyneczki. Zrobimy to w ten sposób. W tych skrzyneczkach będziemy odbierać jakby przepalone przedmioty, które już będą, yy, które już będą gotowe. Możemy sobie zrobić w następujący sposób, że yy, te skrzynki będą wysunięte z przodu, ponad jakby poza ścianę, a całość zostanie umieszczona tutaj sprytnie schowana w ścianie. Tutaj będą stały nasze piecyki, jeśli się nie mylę. Wiecie co, to można nawet zrobić na jeden. Um, shift, shift. Tak właśnie, jeżeli chcecie coś postawić na hopperze albo hopper na jakimś przedmiocie, oczywiście przytrzymujemy shift i to rozwiązuje nasz problem. W tej chwili potrzebujemy skrzynki, która będzie uzupełniała piecyki w węgiel. Neressia, ogarnij się. Więc umieszczamy sobie hoppery, które będą skierowane w te dwa piecyki. I na tych hopperach ustawiamy skrzynkę. Tutaj będziemy musieli pakować nasz węgiel. Wiecie co? To jest podstawowa wersja, którą robiliśmy na świecie. To sobie możecie zobaczyć. A ja pokażę Wam, jak schować wszystko ładnie w ścianie. Więc w tej chwili umieszczamy sobie hoppery w tą stronę i w tą stronę. Ups. I teraz one ładnie, jak widzicie, będą przekazywały ze środka wszystkie przedmioty prosto do piecyków. Ustawiamy sobie skrzynkę i ustawiamy sobie teraz ym, dostawy do tych piecyków, dostawy surowców oczywiście. Dobra, niech tak już zostanie i zrobimy to sobie w ten sposób. Tą skrzynię też jakoś trzeba uzupełniać, ale zrobimy sobie tam po prostu wejście. Jeśli się nie mylę, to to będzie najlepsza, um, najlepsza sprawa i będziemy mieli pełną kontrolę tego, żeby uzupełniać skrzynki i tego, czy cały mechanizm się nie zacina. Także tak, umieszczamy sobie tutaj dodatkowo skrzynki. Jak widzicie, taki mechanizm jest bardzo prosty do wykonania, bardzo szybki, nie wymaga za dużo, a może nam pomóc, bo wszystko automatycznie się przepala. Jeżeli mamy dużo przedmiotów do przepalenia, to nie będzie żadnego problemu. Ja sobie wezmę tutaj teraz kwarc i sobie wezmę jakieś drzwiczki i zabudujemy sobie całość tym bloczkiem. E, chwila, półpłytki. Bo chcemy sobie tutaj schować całość tego mechanizmu w ścianie, tak jak już mówiłam. I zrobić sobie do niego dostęp tylko z jednej strony.
I to będzie tak. Piecyk będziemy mieli na widoku, więc wszystko będziemy mieli tutaj pod kontrolą. I tu jeszcze jedna półpłyteczka. Hop, hop, hop. Dajcie znać, czy przydają Wam się takie poradniki, czy chętnie oglądacie takie mechanizmy. Bo jeżeli tak, to postaram się przygotowywać ich więcej i częściej. Dlaczego te drzwi nie chcą współpracować? I tutaj mamy wejście do naszego jakby zaplecza mechanicznego, gdzie możemy sobie skontrolować, czy wszystko w porządku działa i uzupełnić nasze skrzynki. Żeby to zrobić, żeby to zrobić, zrobimy sobie tak hop, hop. I teraz wszystko będzie ok. I teraz zabudowujemy całość. Co jest oczywiście krokiem opcjonalnym, bo możecie się wkopać również, równie dobrze w jakąś jaskinię i efekt będziecie mieli podobny. Standardowo tutaj na górę możemy sobie umieścić półpłyteczki. Pozwólcie, że ja sobie sprawdzę, czy tutaj ładnie nam się wszystko będzie otwierać, oczywiście. I w taki sposób właściwie nasz piec jest gotowy. Najprostszą metodą, pięknie schowany, tutaj mamy tylko skrzynki, w których będziemy odbierać przepalone przedmioty. Wygląda całkiem elegancko, stanowi fajną część piwnicy minecraftowej. I teraz sprawdzimy, czy wszystko będzie się ładnie przepalało. Mam tu przygotowane surowce i węgiel. I teraz tak, do tej skrzynki wkładamy węgiel. Tutaj umieszczamy węgiel, który powinien się równo rozprowadzić po obu tych piecykach. Tutaj umieszczamy sobie surowce i całość powinna elegancko współgrać. Wszystko sprowadzać do tych piecyków, w których, jak widzicie, surowce się przepalają i gotowe zostają zabierane i przekazywane do skrzynek z przodu. Także mam nadzieję, że taki, taki sposób, taki mechanizm Wam się przyda, że skorzystacie z niego, że wykonacie ten projekt na swoim własnym świecie. Dajcie łapkę w górę pod filmikiem, jeżeli Wam się podobało, skomentujcie, zasubskrybujcie, jeśli jeszcze nie subskrybujecie i kliknijcie w dzwoneczek, a jak tylko pojawi się nowy film, to dostaniecie na ten temat powiadomienie. Ja dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!